Hej, witajcie, witajcie, tu Dino Danio. Yy, dzisiaj będziemy testować, już otworzyłem sobie. Yy, otworzyłem, to są żelki z żabki. I mm, będziemy testować, yy, no, testować właśnie yy, takie żelki. Yy, to jest czapeczka jakaś tam, a to jest taki ludzik. Smak mm, pachnie jak żelki chemią i będziemy testować. Najpierw osobno. Mm. To był truskawkowy, ten czerwony. Dobra. To był jabłkowy. Dobra. I zakładamy kapelusik, bo tu są kapelusiki i, i ludziki. Dobra. Kapelusik jest. No, jest, jest. I próbujemy. Dobra. Okej. Okay. Dobra. I mm, oceniam żelki, następnym razem na pewno kupię te żelki. I także oceniam na dziesięć na dziesięć. I, i, i wpadajcie na mój kanał, bo tam, y, tam jest testingów tyle, y, dużo rzeczy test, na testowanie. Jak ktoś lubi moje testingi, to proszę bardzo, y, zapraszam bardzo na mój kanał. Także do zobaczenia, do następnego razu. Pa, pa.